Cześć kochani, witam w kolejnym vlogu. Cieszę się, że tak vlogi przypadły Wam do gustu. My się właśnie wybieramy z moim synkiem na zakupy. Potrzebuję dokupić jeszcze dwie koszulki dla mojego chrześniaka. Będziemy wysyłać niedługo paczkę do Polski. I obok jest Boots i wiecie co? Będzie chyba vlogmas jednak. Będzie na pewno, nie chyba. I winię za to moją widzkę Basię, pozdrawiam cię serdecznie, która po prostu um, poddała mi taki pomysł i co roku się nad tym zastanawiałam, ale skoro wiecie, wyraziliście chęć i pytałam się w ostatnim vlogu i póki co wszyscy są na tak, um, stwierdziłam, że spróbuję. Mam nadzieję, że mi się uda, e, <laughs> nie obiecuję, bo różnie to bywa, zwłaszcza przy małym dziecku. Też strasznie chciałam, skoro robię um, vlogmas, chciałam kalendarz kosmetyczny. Wiem, że co roku są e, i dziewczyny kupują takie kalendarze, że po prostu to nie jest dla zwykłego śmiertelnika, który posiada małe dziecko. Um, chciałam jakiś tani, jeżeli znajdę, tak myślałam sobie, że jeżeli znajdę coś w takiej przystępnej cenie i fajnego, to kupię. Um, I widziałam, że jest właśnie kalendarz z Bootsa e, i tam jest kilka różnych e, firm, więc fajnie i między innymi Soap and Glory, który uwielbiam. E, więc jest teraz na przecenie za pół ceny trzydzieści pięć funtów, kosztuje, myślę, że to jest ok cena za dwadzieścia cztery produkty. Więc jadę do Bootsa też zobaczyć, czy jeszcze <laughs> są dostępne. Ja bardzo, bardzo bym się cieszyła z tego, bo nigdy nie miałam takiego kalendarza. Teraz widzę, że są w ogóle filmiki z otwieraniem całego kalendarza w jednym filmiku. Nie do końca to rozumiem, bo cała frajda jest przecież sprawdzanie codziennie tego jednego produktu, a tu dziewczyny otwierają całe kalendarze, czy się opłaca je kupić, czy nie. Um, więc ja nie jestem <laughs> za tym. Kalendarz adwentowy ma być ka- na każdy dzień jeden kosmetyk i to jest cała frajda tego kalendarza. Więc mam nadzieję, że mi się go uda kupić. Obok jeszcze jest tam funciak i muszę sobie wstąpić, kupić baterię, bo nam się kończą. Um, i, I to tyle chyba. Więc zabieram Was z nami. Liamku, a ty idziesz na motorze? Nie, no właśnie, bo wiesz co, pada deszcz i jeszcze nie masz do tego kasku. No pada. Kurdziabela, jedziemy autem. Kic, kic, kic! Kic, kic, kic! Jak wy uspokajacie dzieci, jak są w kurtce? Bo ja muszę śpiewać. Ja muszę cały czas śpiewać. Chodź, idziemy. Daj rączkę. Daj rączkę, kochanie. Super. Spadamy na shopping.
Dobra, jesteśmy, tu mamy Bootsa, Sport Direct to się nazywa, tamten to jest chyba w ogóle zamknięty. Tu mamy Funciaczka i Pepco, żeby nie było, też mamy Pepco. Tu macie fajniejsze, ale zawsze. I tu jakieś takie nudne sklepy, nie dla mnie, komputerowe. A tam dalej mamy jeszcze Nexta. Tu mamy dziecko sztuk jedna. Idziemy na zakupy. Są kalendarze, więc biorę coś z Soap and Glory. To mi się podoba strasznie. Przepiękne rzeczy z Teda Bakera. Tą kosmetyczkę właśnie mam. Tu mamy Różowe Królestwo Soap and Glory. Coś dla fanów Harry'ego Pottera się znajdzie. Takie kule, to musi być super. Jest mega gigantyczna. Paletki, ale to, to już na to już jestem za stara. Okej, wróciliśmy. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa. Udało mi się kupić kalendarz i to jeszcze taniej. Na półce było trzydzieści pięć funtów, a przy kasie dwadzieścia pięć. Więc myślę, że to jest rewelacyjna cena. Um, I tak jak mówiłam, Soap and Glory, Liz Earle kiedyś miała fajny produkt do mycia twarzy, więc super. Number seven, uwielbiam ich podkład, więc mam nadzieję, że będzie coś innego do spróbowania. Jest tu jeszcze kilka firm, których znam nazwę, ale nigdy nie próbowałam, więc bardzo się cieszę. On jest w formie takiej książki. No, więc jestem niesamowicie zadowolona, więc jak prawdziwa youtuberka będę miała teraz kalendarz adwentowy. Proszę, kochanie. I jeszcze kupiłam, w Bootsie kupiłam jeszcze szejka proteinowego, bo mi się kończy. A były takie na promocji, e, było fajny smak, e, solny karmel, ale niestety w moim Bootsie nie było, na stronie widziałam. E, Ale kupiłam czekoladowy brownie, więc myślę, że też będzie e, pyszne. E, Te koszulki, co miałam kupić, kupiłam, ale nie będę pokazywać, żeby nie psuć niespodzianki. Ktoś mi się tu wpycha w ekran. Dzień dobry. Byłam w Funciaku, ale papieru nie kupiłam, ponieważ był po prostu brzydki i żaden mi się nie podoba, więc jeszcze musimy popatrzeć. Jest taki jeden sklep w centrum fajny i w Tesco też fajne sprzedają. Um, ale kupiłam bateryjki. U nas schodzą bardzo szybko takie bateryjki do różnych rzeczy, tych zabawek jego. Um, kupiłam coś słodkiego jeszcze do Polski. Mój szwagier bardzo lubi te i takie były duże podwójne batony, więc um, biała czekolady, więc kupiłam dwa też moim rodzicom zapakuję. I to po prostu wyglądało tak apetycznie, że też wzięłam takie jakieś kokosowe kulki z nadzieniem pewnie kokosowym. I to też wzięłam oczywiście dwie, drugie poleci do mojej mamy. I wiecie co, w, w Funciaku znalazłam e, Hipa. Tu jest ciężko o niego, jest tylko dostępny Super Drug, ale tylko online. Um, a w funciaku znalazłam właśnie balsam, był jeszcze taki mały kremik, um, ale myślę, że to będzie super, bo teraz mam oliwkę, jest bardzo fajna. Jezu, ale się ciemno zrobiło. Um, a ten, a balsamu nigdzie tu nie mogłam dostać i proszę, za funcieczkę taki duży. No, więc to jest wszystkie, wszystkie nasze zakupy. Jestem tak szczęśliwa z tego kalendarza, że nawet sobie nie wyobrażacie. Jak już się nie mogę doczekać. Będę na pewno kręcić dzień wcześniej, żeby móc wrzucić, wiecie, um, w dany dzień, że pierwszego wrzucę z ostatniego, poprzedniego <laughs> miesiąca. Więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem i że ta mała bestia mi się tutaj nie rozchoruje i nie będę musiała przerywać. Znalazłam taki wynalazek w B and M Magic Bubbles i to mają być bąbelki, które nie od razu pękają, tylko można je łapać. Więc zobaczymy, czy wyrzuciłam w błoto funt czterdzieści dziewięć. No dziękuję, czekaj. Jest bąbelek. Nie ma. Ale wiecie co? No jak one tak polatają, to rzeczywiście. Ale potem jest taka lepka na rękach. Więc to, to nie jest do zabawy w domu, nie kochanie. Może w wannie. Potem są takie lepkie ręce, więc... Mm, chyba nie do końca mi się to podoba. Trzyma się proszę na głowie. Mogę ci mówić teraz bąbelek. <clears throat> Witam w kolejnym dniu. Idziemy właśnie z Liamem, tam jest z tyłu Liam, <laughs> jaką mam minę, do żłobka. Liam chodzi dwa razy w tygodniu do żłobka, a my z mężem polecimy na zakupy do centrum. Jest okropna pogoda, leje dzisiaj strasznie, więc ostatnie co chcę, to go ciągać, wiecie, po, po centrum, wiecie, po tym deszczu. Więc super się złożyło. Mam nadzieję, że załatwimy wszystkie już świąteczne, że tak powiem, prezenty i to wszystko do Polski, bo chciałabym już to spakować i wysłać niedługo. No zresztą się tak aż nie spieszy, więc no, więc jedziemy teraz do żłobka, a potem lecimy do centrum.
Wróciliśmy i wszystko ogarnęliśmy się. Chyba nic nie zapomniałam, ale oczywiście moja li- lista zakupów jest dalej na lodówce, bo my to zawsze robimy, więc zaraz jeszcze <laughs> sprawdzę, co zapomnieliśmy z listy zakupów. W ogóle ten vlog chyba będzie strasznie <laughs> zakupowy. Um, no, ale patrzcie się, jak już jest ciemno. Wydaje mi się, że jest koniec dnia. Więc kupiliśmy ten papier do pakowania. Kupiliśmy dwie rolki takiego. Strasznie mi się spodobał. Bardzo świąteczny. To będzie dla, na prezenty, wiecie, dla dorosłych. A dla dzieci wzięliśmy takie bardzo kolorowe. Więc to i do tego wzięłam jeszcze w tym sklepie takie luksusowe kokardki. Zawsze bierzemy te takie, wiecie, świecące, zwykłe, ale te przepiękne były, bo one są jakby całe um, w brokacie. I jak już tam byłam, skoro robię vlogmas, kupiłam uszy, znaczy taką opaskę. Myślę, że będzie może przy otwieraniu kalendarza adwentowego będę ją zakładać. I przy okazji mam na zdjęcia dla Liama, bo na pewno <laughs> będziemy robić świąteczne zdjęcia, pewnie w naszych swetrach. Na Wielkanoc zrobiłam mu właśnie też taką opaskę, miałam z kurczakami, a teraz jest um, z reniferami. I te wszystkie rzeczy były po funcie. Byliśmy w Primarku szybciutko, ale to chyba nie będę wam tak pokazywać. Tu wzięłam um, kilka koszulek dla mojej siostry i chłopaków. Jak będę wysyłać paczkę i taką bluzeczkę, taką fajną, luźną tunikę Mama kupiła jedną i e, żałowała, że nie wzięła więcej, więc e, podskoczyliśmy kupić jej drugą. I dobrze Adam pamiętał, bo mi się skończyły płatki kosmetyczne. Nie mam już w ogóle, jest tylko kilka sztuk w łazience, więc wzięłam tą, więc to było to było te główne rzeczy, co potrzebowaliśmy. Byliśmy też jeszcze w polskim sklepie. Szyneczkę dokupiłam, bo trochę mam, ale niewystarczająco. Adam zawsze kupuje, nie wiem czy jecie je, ale one są przepyszne. To są akurat pałeczki kremowe, ale jest jeszcze jedna wersja dużo lepsza, nazywają się kremówki, nie wiem dlaczego, bo kremówka to mi się, wiecie, z czym kojarzy, ale w sumie z kremem, ciastką, dlatego. Są okrągłe i polane czekoladą, ale dokładnie tak samo morelowe nadzienie z taką śmietanką, one są przepyszne. Adam zawsze, jak jesteśmy w polskim sklepie, musi kupić paczkę. Kupiłam siemię lniane, mi jest potrzebne. Trzy kubusie, nawet strasznie tanie są w polskim sklepie. Nie myślałam, że tam będą tak tanie, ale najbardziej nam się opłaca kupować tam. Taka trzy, kawa trzy w jednym to dla, dla Liama, dla Adama do pracy i dla Liama oczywiście paluszki. I byliśmy jeszcze szybko w Morrisonie, bo był najbliżej na te właśnie rzeczy, które powinny być na liście zakupów. Wafli różowych nie kupiłam, już widzę, gąbek nie mieli, więc nie kupiłam. I kawy. Ups. Tyle mamy kawy. <laughs> No nic, mamy trzy w jednym, będziemy najwyżej tąpić. No ale byliśmy tak, dokupiliśmy oczywiście pieluchy, mleko, u nas standard, prawda, na zakupach musi być mleko. Kupiliśmy kalendarz adwentowy, wiecie co, ja miałam nie kupować tego czekoladowego w ogóle, ponieważ mam to z kosmetykami, ale potem stwierdziłam, że jak już Adam <laughs> wybierał kalendarze, że będzie mi strasznie przykro, że ja nie mam tej małej czekoladki, takiej malusieńkiej, malusieńkiej. I też sobie kupiłam. I tak, ten jest, ten jest akurat, um, byliśmy szybko w Biemie. Um, to jest dla Liama. I on nie jest słodyczy, ale Adam się uparł, że powinien mieć, a to jest biała czekolada. Podejrzewam, że to są te takie małe, wiecie, te takie okrągłe. Nie wiem, czy on to w ogóle spróbuje, bo on nie jest słodyczy. Nie dajemy mu. Czasami chcę mu dać kawałek ciasta i spróbować i on, wiecie, nie mam o takich rzeczy. To jest dla mojego męża z Cadbury, ponieważ to jest jego ulubiona czekolada. A ja sobie wzięłam szklanka mleka praktycznie z kinderka. Są te takie malusieńkie kinderki, ale to jest tyle frajdy, że jednak myślę, że będę żałować, jeżeli, przepraszam, bo was popchałam, będę żałować, jeżeli nie kupię. Kupiłam te ściereczki, zawsze ich używam w kuchni, zawsze je mam, uwielbiam i właśnie mi się skończyło wszystkie, skończyły mi się gąbeczki i skończyły mi się ściereczki. Nie kupuję tych jakichś drogich, tylko ja lubię te małe, bo ja często je wymieniam, a akurat tych nie mieli. Dwie paczki Stevie, ponieważ nie używam cukru. Jestem dalej chora, więc kupiłam teraz, jest Nurofen wyszedł. Tabletki na dzień noc sobie kupiłam, bo e, coś mnie łapie przeziębienie, złapało mnie przeziębienie, nie mogę się go pozbyć. Jogurty. Jogurciki dla Liama też uwielbia, więc zawsze mamy. Tu widzę, o, Adam ciacha jakieś. Tu jeszcze mam przeciwbólowe, dopadł mi taki ból głowy w sklepie, że mówię wam, tak cały tył mnie bolał. Ym, frytki z batata, to dla mnie. O, tu kupiłam taki sos e, angielski dla mojej mamy, więc mamuś kupiłam ci. E, moja mama, jak tutaj była, to właśnie e, no, smakuje jej angielskie jedzenie i e, jadła steak pie. Zrobiła sobie go w domu i właśnie przeglądała um, różne przepisy angielskie i tam jest wszędzie dodawanie tego e, sosu. E, my nigdy go jeszcze nie używaliśmy, ja w ogóle nie wiedziałam o tym sosie, Adam wie, no oczywiście. E, więc znaleźliśmy go i wyślę go mojej mamie. No i tu paczka ziemniaków dla Adama i to wszystkie zakupy. Więc myślę, że mamy już wszystko do Polski. Musimy tylko um, popakować prezenty. Myślę, że to zrobię sobie w czwartek, ponieważ Liam jest w żłobku również w czwartek. To siądziemy na spokojnie, popakujemy i spakujemy tę paczkę um, do Polski.
No i to chyba będzie wszystko. E, trochę zakupowy taki vlog, mam nadzieję, że <laughs> Wam się tak spodoba. Nie mogę się doczekać już vlogmasa, bardzo, bardzo się cieszę, ale jestem zestresowana. Bardzo jestem zestresowana, nie wiem, czy sobie poradzę, więc trzymajcie kciuki, bo wiecie, przynajmniej boję się, że się na przykład lijem, rozchoruję, no i nie będę w stanie kręcić. Może będą też takie normalne filmiki, chyba że macie jakieś też pomysły, to chętnie um, skorzystam z waszej porady, ale może jakieś tam denko w międzyczasie jeszcze e, z jednych filmików będzie i będę pewnie kręcić tak właśnie dzień wcześniej, żebym mogła mieć na następny dzień jakoś tak wieczorkiem, bo wiecie, to wgrywanie to wszystko trwa, więc nie dałabym rady na bieżąco tego robić. No, ale bardzo się cieszę, jestem bardzo podekscytowana i ten kalendarz adwentowy i te czekoladki. No, więc dzisiaj już Wam bardzo dziękuję za uwagę i myślę, że następny vlog to już będzie vlogmas. Do zobaczenia, pa pa!